Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Jezus powiedział do swoich uczniów: Pozyskujcie sobie przyjaciół niegodziwą mamoną, aby gdy wszystko się skończy, przyjęto was do wiecznych przybytków. <clears throat> Kto w bardzo małej sprawie jest wierny, ten i w wielkiej będzie wierny. A kto w bardzo małej sprawie jest nieuczciwy, ten i w wielkiej nieuczciwy będzie. Jeśli więc w zarządzaniu niegodziwą mamoną nie okazaliście się wierni, to kto wam prawdziwe dobro powierzy? Jeśli w zarządzaniu cudzym dobrem nie okazaliście się wierni, to któż wam da wasze? Żaden sługa nie może dwom panom służyć, gdyż albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował. Albo z tamtym będzie trzymał, a tym wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Słuchali tego wszystkiego chciwi na grosz faryzeusze i podrwiwali z niego. Powiedział więc do nich: to wy właśnie wobec ludzi udajecie sprawiedliwych, ale Bóg zna wasze serca. To bowiem, co za wielkie uchodzi między ludźmi, obrzydliwością jest w oczach Bożych. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Tak żeśmy dzisiaj śpiewali w refrenie kilka razy. I można to usłyszeć jako pewnego rodzaju osobiste zobowiązanie. To znaczy, rzeczywiście, Boże, będę Cię uwielbiał każdego dnia, będę Cię błogosławił. W poniedziałek, wtorek, środę, czwartek, w przyszłym tygodniu, za miesiąc, za rok. Do końca mojego życia będę Cię, Panie, uwielbiał. Będę wielbił, czy samo wielbienie jest tutaj, mam wrażenie, wtedy rozumiane jako coś, co zależy ode mnie, co jest moim aktem, co ja rzeczywiście czynię. A może dobrze usłyszeć to wezwanie nieco inaczej. Będę Cię wielbił, Boże mój i Królu. Jest to jakiś wyraz nadziei, jakiegoś oczekiwania, że kiedyś się stanie tak, że ja stanę się zdolny do wielbienia Ciebie.
Przez każdy dzień. Że któregoś dnia rzeczywiście będzie tak, że cały będę do Ciebie, Boże, należał i cały będę święty, bo będę przeniknięty i zanurzony rzeczywiście w Tobie i zjednoczony z Tobą. Wyzwolony od grzechu, wyzwolony od tego wszystkiego, co mnie jakoś zniewala, co mnie upokarza, co mnie jakoś degraduje, co sprawia, że nie żyję na głębi, jako pełny, radosny, żywy człowiek, który uzyskał chwałę od Boga i samym swoim istnieniem, samym tym, kim jest i jaki jest, rzeczywiście uwielbia Pana. Może warto to wezwanie, tak myślę, usłyszeć dzisiaj jako też obietnicę, tak jak w 10 przykazaniach, nie tylko jako zakazy, ale jako pewnego rodzaju obietnice, które Bóg nam czyni. Bo ostatecznie stajemy się zdolni, popatrzmy na to, bracia i siostry, do uwielbienia Boga w duchu i prawdzie, dzięki temu, że jesteśmy jedno z Chrystusem. To Jego ofiara, Jego uwielbienie, czyli Jego śmierć krzyżowa jest naprawdę jakimś doskonałym darem. My w tym uczestniczymy dzisiaj podczas Eucharystii. I tym darem także, uwielbieniem Ojca, lub jak w dzisiejszej godzinie czytań, w liturgii godzin, było takie piękne wezwanie, modlitwa, że możemy stać się pieśnią Pana. Że całym swoim istnieniem, trudem, pracą, nawet tym, co jest w tym jakimś błędem, upadkiem czy grzechem, nawet to zostaje jakoś tak ogarnięte Bożą łaską i wplecione, że tworzy jedną jakąś pieśń, że całe twoje istnienie, całe twoje życie, twoja historia staje się naprawdę pieśnią uwielbienia i chwały Boga. To nam czyni Pan. W to taką nadzieję dzisiaj Kościół wyśpiewuje w psalmie. Żyjmy tą nadzieją. Bóg jest mocny dokonać w nas dzieła, które rozpoczął. Amen.